W Fabryce Snów powiedzenie przez ciernie do gwiazd nabiera czasem dosłownego znaczenia. Dowiedzie tego ranking aktorów, którzy dla dobra filmu nie bali się poświęcić własnego zdrowia, kariery, a nawet życia. Do dzieła. Aktorska kariera Christiana Bale'a przypomina wieczny efekt jojo. W ramach przygotowań do roli aktor na przemian odchudza się i tyje. Bodaj najbardziej szokującą metamorfozę Walijczyk przeszedł na potrzeby filmu Mechanik. W dreszczowcu Brada Andersona gwiazdor wcielił się w Trevora Reznika, który od roku nie zmrużył oka. Aby pokazać widzom, jak kłopoty ze snem wpłynęły na kondycję fizyczną bohatera, Bale postanowił zrzucić dwadzieścia osiem kilogramów. W tym celu ograniczył swoją codzienną dietę do jednego jabłka i puszki tuńczyka, okazjonalnie racząc się kawą i whisky. Razem około dwieście pięćdziesiąt kalorii.
Perfect fit.
W chwili wejścia na plan aktor ważył pięćdziesiąt dziewięć kilogramów i wyglądał jak postać z horroru. Podobno producenci zabronili mu dalszego odchudzania, obawiając się problemów z firmą ubezpieczeniową. A teraz czas na zwrot akcji. Pół roku po zakończeniu zdjęć do Mechanika Bale wszedł na plan Batmana i wyglądał tak. Kluczową rolę w tej imponującej przemianie aktora odegrali osobisty trener oraz dostawca pizzy, który zadbał o stały dopływ węglowodanów. Oscarowa Akademia nieraz już udowodniła, że kocha nagradzać role, które wymagają od aktorów bezgranicznego poświęcenia oraz drastycznych transformacji fizycznych. Leonardo DiCaprio, choć wielką gwiazdą jest i ma na koncie szereg wybitnych ról, pierwszego Oscara w karierze otrzymał dopiero za Zjawę. Gwiazdor wcielił się w dziewiętnastowiecznego trapera Hugh Glassa, który przedziera się przez zaśnieżoną dzicz, aby zemścić się na zdradzieckim towarzyszu broni. Plan zdjęciowy przypominał podobno ekstremalny obóz przetrwania. Dość wspomnieć, że słupki na termometrach wskazywały nawet minus czterdzieści stopni. DiCaprio pragnął wiarygodnie oddać wyczerpanie i męki, jakich doświadcza jego bohater. Dlatego podczas zdjęć regularnie rezygnował z pomocy dublerów. Kręcąc przymusową kąpiel w lodowatej rzece, aktor o mało nie utonął, ponadto nabawił się hipotermii. Po premierze filmu i tak najwięcej mówiło się jednak o scenie, w której wygłodniały Glass zjada wątrobę bizona. Podobno reżyser zaproponował swojej gwieździe konsumpcję organu wykonanego z galaretki. DiCaprio, choć jest zadeklarowanym wegetarianinem, odmówił i zażądał prawdziwej wątroby. Zobaczcie, czym się to skończyło.
No, ale czego się nie robi dla sztuki. Przygotowując się do roli w Ostatnim Mohikaninie, Daniel Day-Lewis przez kilka miesięcy żył w dziczy, szył ubrania ze skór upolowanych zwierząt i uczył się budować łodzie. Do naszego rankingu wielki aktor załapał się jednak za sprawą nakręconego kilka lat wcześniej filmu Moja lewa stopa. Day-Lewis zagrał artystę Christiego Browna, który urodził się z dziecięcym porażeniem mózgowym. Przed zdjęciami Brytyjczyk spędził osiem tygodni w klinice w Dublinie, gdzie uczył się zachowywać i mówić jak jego bohater. Opanował również sztukę rysowania tytułową lewą stopą. Gwiazdor nie wychodził z roli przez cały okres pracy na planie. Poruszał się na wózku inwalidzkim nawet w przerwach między zdjęciami, a podczas posiłków domagał się, by członkowie ekipy pomagali mu jeść. Bezgraniczne oddanie roli zostało okupione kontuzją. Day-Lewis złamał sobie dwa żebra. Gra okazała się jednak warta świeczki. Za występ w Mojej lewej stopie aktor otrzymał pierwszego w karierze Oscara. W dwa tysiące ósmym roku Joaquin Phoenix niespodziewanie ogłosił, że kończy z Hollywood i od tej pory będzie nagrywał rap. Przez blisko dwa lata kinomani zachodzili w głowy, co stało się ze znakomitym aktorem. Odpowiedź na to pytanie przyniósł dopiero film I'm Still Here. Przyprawiający o ból zębów występy w nocnych klubach. Budzące konsternację, osławione pojawienie się w programie Davida Lettermana. Dziwne zachowanie aktora stało się nawet przedmiotem żartów w trakcie gali oscarowej.
This is ridiculous. You're chewing gum at the Oscars.
Okay, take it out.
Joaquin Phoenix zrobił sporo, by ludzie zaczęli wątpić w jego poczytalność. W tym szaleństwie tkwiła jednak metoda.
You really filming just driving in a fucking car?
Do spółki ze szwagrem Caseyem Affleckiem gwiazdor spaceru po linie szykował bowiem udawany dokument, w którym zamierzał opowiedzieć o swojej rzekomej aktorskiej emeryturze, kryzysie psychicznym oraz mrocznych stronach życia na świeczniku. Na ekranie Phoenix zażywa narkotyki, zabawia się z prostytutkami, a także pada ofiarą wyjątkowo niewybrednego dowcipu.
Czy gotowy film okazał się wystarczająco dobry, by uzasadnić karuzelę kłamstw? Jedno jest pewne, dla I'm Still Here gwiazdor zaryzykował całą swoją karierę. Nikt nie mógł mu przecież zagwarantować, że po wszystkim będzie miał jeszcze czego szukać w Hollywood. I za tę odwagę należy mu się szacunek. Udzielając wywiadów z okazji premiery Kill Bill, Uma Thurman mówiła, że film powinien się raczej nazywać Kill Uma. Po czasie okazało się, że nie żartowała. Quentin Tarantino na samym początku zaznaczył, że choć na planie nie zabraknie kaskaderek i kaskaderów, jego gwiazda ma zagrać osobiście tak dużo scen akcji, jak tylko się da. Przez kilka tygodni, od poniedziałku do piątku przez osiem godzin dziennie, Thurman do spółki z Vivicą Fox ćwiczyły choreografię krwawej bójki w domu Vernity Green. Panie musiały między innymi opanować walkę wręcz oraz pojedynkowanie się na noże. Najwięcej czasu zajęły jednak przygotowania do nakręcenia Jatki w Domu Niebieskich Liści, w którym główna bohaterka w pojedynkę stawia czoła kilkudziesięciu napastnikom. Thurman musiała nauczyć się trzech stylów kung fu oraz dwóch stylów walki na miecze. Treningi w Chinach nadzorował sam Yuan Woping, który wcześniej współpracował z Keanu Reevesem w Matrixie. O ironio, życie Thurman zawisło na włosku nie przy realizacji krwawych walk, lecz podczas kręcenia niepozornej sceny jazdy samochodem. W wyniku kraksy gwiazda doznała wówczas urazu mózgu i uszkodziła kolana. Ucierpiała również jej relacja z reżyserem, który nie zachował wystarczających środków ostrożności na planie. Robert De Niro przeczytał autobiografię Jake'a LaMotty na planie Ojca Chrzestnego dwa. Postanowił wówczas, że zrobi wszystko, by zagrać osławionego pięściarza, bez względu na koszty. De Niro i reżyser Martin Scorsese przystąpili do realizacji filmu z ambicją stworzenia nowej jakości w ekranowych pojedynkach na pięści. Aktor poświęcił rok, by trenować boks pod okiem samego LaMotty. Spędził na ringu blisko tysiąc rund, wyhodował osiem kilogramów mięśni, uszkodził sobie szczękę i żebro. Ponadto anonimowo stoczył trzy walki bokserskie, z których wygrał dwie. De Niro postanowił zadbać o pełen realizm, także w scenach, w których jego bohater porzuca świat boksu i zostaje właścicielem klubu nocnego. W celu przybrania na wadze trzydziestu kilogramów aktor wyruszył w podróż kulinarną do Włoch. Potrójne dokładki lasagne i spaghetti zrobiły swoje.
Na planie De Niro miał problemy z oddychaniem, w związku z czym Scorsese postanowił ograniczyć duble do minimum.
That's entertainment.
Efekt i tak był oszałamiający. W wyścigu oscarowym De Niro znokautował rywali, zgarniając po raz drugi złotą statuetkę. Toma Cruise'a można nie lubić, można żartować z jego poglądów, ale jednego nie sposób mu odmówić. Facet poświęca się dla roli w dwustu procentach. Bodaj najlepszym tego dowodem są sceny, w których gwiazdor występował bez pomocy kaskaderów w szpiegowskiej serii Mission Impossible. Przypomnijcie sobie tylko otwarcie drugiej części, w której bohater Cruise'a, agent Ethan Hunt, przeskakuje między półkami skalnymi na wysokości kilkuset metrów w parku stanowym Dead Horse Point. Choć aktor był wówczas przyczepiony do liny, którą później usunięto cyfrowo w postprodukcji, realizacja sceny i tak była arcyniebezpieczna. Cruise przebił tamten wyczyn dekadę później, wdrapując się w Ghost Protocol po najwyższym budynku świata Burdż Khalifa w Dubaju. Gwiazdor znajdował się wówczas ponad osiemset metrów nad ziemią. Podobno żadna firma ubezpieczeniowa w Hollywood nie chciała pracować przy tym filmie i trudno im się dziwić. Gdy wydawało się, że już nic bardziej szalonego nie da się zrobić, w Rogue Nation aktor najpierw zaliczył sprint na skrzydle Airbusa, a potem uczepiony jego włazu wzniósł się półtora tysiąca metrów nad ziemią. Ten pan z pewnością nie cierpi na lęk wysokości. W tym samym filmie Cruise wystąpił w scenie, w której jego bohater dokonuje podwodnego napadu na wstrzymanym oddechu. Cała akcja trwa bagatela sześć minut. Aż strach pomyśleć, do czego igrający ze śmiercią aktor posunie się w siódmej części serii. Za bezgraniczne zaangażowanie należą mu się jednak ukłony.
Altitude, twenty-five thousand feet.
Cóż to były za emocje? Ja udaję się w ustronne miejsce, aby ochłonąć, a wy piszcie w komentarzach, które aktorskie poświęcenia uważacie za najbardziej imponujące. Widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia.